Cześć, witajcie na moim kanale Fiszkowa Kartoteka. Ja mam na imię Monika i tutaj opowiadam o książkach. Ostatnio robię właśnie takie podsumowania tygodniowe i dzisiaj również wracam z takim podsumowaniem ostatniego tygodnia. Nie będzie tutaj dużo opowiadania, bo nie udało mi się skończyć żadnej książki, ale czytałam bardzo ciekawą książkę. Ale w ogóle zanim przejdę do tego tematu, to powiem Wam tylko tyle, że bardzo się cieszę, że jesteście tutaj ze mną. Widzę, że z tygodnia na tydzień jest coraz więcej obserwujących. Bardzo miło mi Was powitać. Witam również tych moich poprzednio obserwujących już widzów i widzki. Bardzo się cieszę, że tu jesteście. Jeżeli macie ochotę, to możecie mnie również obserwować na moim Instagramie, na profilu instagramowym Fiszkowa_kartoteka. Tam również opowiadam o książkach, o różnych ciekawych rzeczach, które mnie zainteresowały. Ostatnio pokazywałam moje grube książki, ponieważ był dzień dużego rozmiaru, to pokazywałam grube książki i budowałam bazę z książek. Dobrze, zacznijmy więc moje podsumowanie tygodniowe, w którym to tygodniu nic mi się nie udało skończyć żadnej książki, ale czytam nadal. Może zacznę od tego, co już pokazywałam od dawna, dawna. Czytam nadal Byung-Chul Hana. Wiem, że ciągle go pokazuję, ale tym razem biorę go na wyjazd do pociągu, więc mam nadzieję, że wreszcie uda mi się skończyć. Jest to filozof koreański, który obecnie mieszka w Berlinie. Pisze głównie nie o wydarzeniach, tylko o takich zachowaniach społecznych, o różnego rodzaju spostrzeżeniach swoich na temat obecnego społeczeństwa, tego jak technologia, jaki wpływ technologia ma na nasze społeczeństwo, nasze relacje. Są to z reguły dosyć gorzkie nie sformułowania, tylko konstatacje i czyta się to dosyć dobrze, ale wymaga skupienia, dlatego jakoś tak nie mogłam się wgryźć. Także tę książkę biorę do pociągu, liczę na skończenie jej. No i czytam nadal książkę o notesach i o notowaniu. Jest to pasjonująca historia, ale muszę przyznać, że obie te książki przerwałam, dlatego że czytam obecnie książkę, o której już wspominałam w tamtym tygodniu, Ósemka Katherine Neville, wydana w wydawnictwie Rebis. I jest to książka, z tego co kojarzę, wydana w 2010 roku przez to wydawnictwo i tutaj tłumaczył to Krzysztof Filip Rudolf. Poprzednio nie mogłam znaleźć, bo nie ma takiej strony tutaj w tym wydaniu wydawnictwa Rebis informacyjnej, kiedy została ta książka wydana, ni przez kogo przetłumaczona. Ale ta książka jest bardzo ciekawa, jeżeli lubicie Dana Browna i na przykład jeżeli czekacie na najnowszą książkę Dana Browna, która nosi tytuł Tajemnica Tajemnic. Jeżeli w ogóle czekacie, to napiszcie komentarz do tego filmu, że czekacie na Dana Browna. Ja Jestem ciekawa, co Dan Brown wymyślił po tylu latach w sumie, bo długo nie pisał żadnej nowej powieści, a ta książka jest takim doskonałym zamiennikiem. To jest oczywiście taka intryga, która dzieje się jakby główna akcja w 1970 roku, 70 którymś roku. Najpierw zaczyna się w Nowym Jorku, a później się przenosi do Algierii, a z kolei korzeniami sięga rewolucji francuskiej, czyli lat 1793, a jeszcze wcześniej w ogóle wszystko się zaczęło chyba w latach 600., 700., 800., za życia Karola Wielkiego, więc jeszcze wcześniej. To wszystko w ogóle się wiąże z taką super tajemniczą szachownicą i szachami, czyli takim zestawem szachowym, bogato zdobionym, ale to nie samo to, że on jest taki bogaty, było najważniejsze, tylko to, że on gdzieś w sobie miał ukryty jakiś tajemny wzór. Na co ten wzór? No nie wiadomo. Prawdopodobnie na władanie światem. <laughs> W każdym razie tak to mniej więcej wygląda. Jest tutaj trochę głupotek, jakichś takich rzeczy, co do których trzeba przymknąć lekko oko i zawiesić swoją niewiarę przed otwarciem tej książki, ale czyta się to świetnie. Jest to taka sensacyjna powieść, która zawiezie Was właśnie i do Nowego Jorku, i do Algierii, i gdzieś do Francji właśnie. W ogóle dzięki tej książce mam ochotę trochę więcej się dowiedzieć, doedukować w temacie rewolucji francuskiej, bo jest to temat, który w sumie jest bardzo fascynujący, ten czas jest bardzo fascynujący. Jeżeli macie książki jakieś, które mogłybyście mi polecić, dotyczące właśnie tego okresu historycznego i francuskiej rewolucji, to napiszcie mi, bardzo Was proszę, w komentarzu, bo bardzo chętnie przeczytam coś takiego nie strasznie naukowego, nie strasznie trudnego, najlepiej jakieś popularno-naukowe albo przynajmniej przystępnie napisaną książkę, bo jestem dzięki tej książce w sumie zainteresowało mnie trochę, żeby się douczyć, doedukować, doczytać. A tymczasem polecam Wam ósemkę. Dość przyjemna książka. Zostało mi no już mniej niż połowa, ale nie biorę jej do pociągu. Właśnie mówię, że będę na pewno czytać kiedy indziej. No i cóż, oprócz tego, jeżeli chodzi o tematy książkowe, to dostałam od wydawnictwa Marginesy kolejną książkę Ernesta Hemingwaya. Tym razem są to Zielone Wzgórza Afryki. Przełożyła Anna Dzierzgowska. Przepięknie są wydane te książki, fantastycznie, bardzo Wam polecam w ogóle te wydania. To są nowe tłumaczenia Ernesta Hemingwaya. Ja w ogóle uwielbiam Ernesta Hemingwaya. Czyta się go fenomenalnie, ma lapidarny styl, taki wycyzelowany, esencja sama tego, co powinno być napisane. Tu nie ma zbędnych słów, więc jeżeli lubicie taki styl, to bardzo będzie Wam się podobał Ernest Hemingway. Okładki są twarde, bardzo pięknie wydane właśnie z takimi tłoczeniami.
I cóż, więcej nie mogę nic powiedzieć, ponieważ Zielonych Wzgórz Afryki nie czytałam. Ale jestem ciekawa tej książki, jak każdego Hemingwaya tak naprawdę. No i nową książką na naszych półkach jest książka kolejna, tym razem z biblioteki. Jest to książka zatytułowana Świat na sprzedaż, Javier Blas i Jack Farhi. I są to kulisy dziennikarskiego śledztwa w sprawie handlu zasobami ziemi. To jest temat, który mnie ostatnio bardzo ciekawi. Generalnie zasoby ziemskie, różnego rodzaju materiały konfliktowe, materiały, które pozyskuje się dla transformacji zielonej naszego świata, globalnego świata w związku właśnie z przemianami klimatycznymi, żeby nasza gospodarka była trochę bardziej etyczna, czy też zrównoważona może, a tymczasem okazuje się, że jest to bardzo nieetyczne. No i bardzo jestem ciekawa tej książki, czytałam o niej dość dużo dobrego. Jest to książka, która jest wydana w wydawnictwie Szczeliny. To jest imprint wydawnictwa otwartego, które wydaje właśnie tego rodzaju reportaże dotyczące współczesnych zjawisk na świecie. A tłumaczenie tej książki to Piotr Grzegorzewski tutaj tłumaczył tę książkę reporterską. Bardzo jestem ciekawa, będę ją niedługo czytać, mam nadzieję, więc to tyle z książek tym razem. A jeżeli chodzi o wystawy, żadnej nie widziałam w tym tygodniu niestety, natomiast byliśmy na filmie zatytułowanym Złodziej z przypadku. Złodziej z przypadku w reżyserii Darrena Aronofsky'ego. To jest taki reżyser, który do tej pory miał zupełnie inne filmy niż ten. Zaraz Wam powiem dokładnie, jakie filmy, bo on jest bardzo znanym reżyserem. Oczywiście teraz w tym momencie mi nie przychodzą do głowy. No tak, Rekwiem dla snu, Czarny łabędź, Wieloryb, Źródło. To były takie dosyć filmy z takim dużym przesłaniem. Były oczywiście, niektóre były bardzo dobre, a niektóre były takie dość mistyczne, z zawoalowanym przesłaniem. Ale muszę przyznać, że ten film bardzo, bardzo mi się podobał. Złodziej z przypadku opowiada historię bardziej w stylu Guya Ritchiego, czyli taką troszeczkę sensacyjną, kryminalną intrygę. Śledzimy tutaj bohatera, który zupełnie z przypadku został wplątany w pewną intrygę właśnie taką kryminalno-narkotykową, musi się z niej wyplątać.
Niestety nie ma tutaj szczęśliwych super zakończeń, więc od razu Was uprzedzam. <laughs> Jeżeli lubicie szczęśliwe zakończenia, to może nie być film dla Was, ale jest to film właśnie bardzo dobry, chociażby w tym względzie, że zawsze mnie w tych filmach kryminalno-sensacyjnych irytowało to, że ktoś ma do czynienia z mafią, ale ta mafia to w sumie to są takie osoby, które no, więcej raczej pogadają, mierząc do Ciebie z pistoletu, niż tak naprawdę zrobią Ci krzywdy, co w sumie w rzeczywistym świecie chyba nie ma miejsca, nie sądzę, a tymczasem tutaj trochę bardziej wiarygodnie zachowują się ci źli ludzie. <laughs> Więc to jest taki film właśnie bardzo taki rozrywkowy. I bardzo się dziwię, że on wszedł na ekrany kin dopiero 29 sierpnia, a w każdym razie pod koniec sierpnia, bo jest to film bardzo wakacyjny według mnie. I jeżeli szukacie jakiejś takiej rozrywki właśnie szybkiej, dynamicznej akcji z ciekawymi rolami, bo tutaj główną rolę gra Austin Butler, to bardzo Wam polecam ten film, naprawdę. On dopiero teraz wszedł na ekrany w kin, więc możecie się jeszcze zainteresować. No i tyle, jeżeli chodzi o moje podsumowanie tygodnia, ale mam dla Was niespodziankę, ponieważ nagrałam wcześniej taki film, który dotyczy troszeczkę świata muzyki, więc zapraszam Was teraz na dalszą część, w której będę opowiadać o pewnym zjawisku dotyczącym hip-hopu i rapu, w nawiązaniu do pewnej dość takiej aktualnej bitwy rapowej, która istnieje w naszym polskim hip-hopie. <laughs> Więc zapraszam Was, jeżeli Was interesuje. Jeżeli Was nie interesuje, to możecie tutaj zakończyć. Tymczasem do usłyszenia, do zobaczenia. Ciao! Cześć, ja jestem Monika, a to jest kanał Fiszkowa Kartoteka, w którym zwykle opowiadam o książkach. Dzisiaj jednak tematem będzie nie temat książkowy, a temat muzyczny, a dokładnie beefy i dissy na scenie rapowej. Do tego tematu zainspirowała mnie ostatnia bitwa, a właściwie dwie ostatnie bitwy na polskiej scenie rapowej. Chodzi mi o beef między Tedem a Ten Typ Mesem oraz beef między Bedoes 2115 a RIP. I to właśnie mnie zainspirowało do tego odcinka. Natomiast zacznę trochę bardziej ogólnie. W ogóle czym są dissy i czym są beefy. Diss to słowo pochodzi od słowa disrespectful albo disrespect, czyli to jest słowo, które określa no i jakiś brak szacunku generalnie, a dokładnie w języku rapowym chodzi o jakąś formę takiego muzycznego ataku, krytyki, znieważenia przeciwnika właśnie w formie utworu.
Ktoś nagrywa utwór rapowy, w którym opowiada złe rzeczy o innym artyście. Z reguły jest to inny artysta i z reguły jest to inny artysta rapowy właśnie. Chodzi o jakieś takie werbalne, słowne zniszczenie przeciwnika, znieważenie go, zrównanie z błotem, zmieszanie z błotem i innego tego rodzaju określenia. Beef to z kolei jest taki skrót od pewnego związku frazeologicznego, który istnieje w języku angielskim, czyli to have a beef with someone, czyli w wolnym tłumaczeniu można byłoby to określić jako mieć z kimś na pieńku. Generalnie chodzi o konflikt, jakąś antypatię. Ja znalazłam taką informację, że ten związek frazeologiczny w tym kontekście pojawił się chyba po raz pierwszy, ale nie wiem, czy to jest faktycznie serio. W takim utworze Run DMC, czyli bardzo kultowego rapowego zespołu, który nosił tytuł Proud to be Black i tam właśnie pojawił się to sformułowanie beef. Skoro już mamy wyjaśnione, czym jest diss i beef, to w ogóle skąd one się wzięły w rapie? Otóż słuchajcie, generalnie rap wywodzi się albo opiera swoje podstawy właśnie na takich konfliktach językowych. Na samym początku już w rapie były bardzo istotne właśnie rap battles, czyli takie wojny rapowe, starcia rapowe. Generalnie to były takie starcia na rymy, na wersy, w których liczyła się technika, kreatywność, szybkość reagowania, jakaś umiejętność riposty, również to tak zwane delivery, czyli umiejętność dostarczenia tego swojego przekazu w jakiś taki atrakcyjny sposób, szybkość, rzemiosło słowne, no to wszystko było bardzo ważne. Istniały takie gry podobno, które się nazywały The Dozens. Akurat przyznam, że tylko i wyłącznie właśnie w ramach tego researchu znalazłam taką informację na temat The Dozens. Wiem, że z kolei w polskim rapie mówiło się o szesnastkach, bo z 16 wersów składały się takie utwory rapowe. Natomiast to właśnie z tych ciętych ripost w formie utworów brały się w te wszystkie rap battles, a później beefy i dissy. Były bardzo znane beefy i dissy, o których za chwilkę powiem. I generalnie tylko jeszcze raz napomknę, że to właśnie na tym opiera się rap, z tego się też wywodzi rap, więc nie ma się co dziwić, że nadal do tej pory są jakiegoś rodzaju właśnie takie konflikty w ramach utworów pomiędzy różnymi artystami.
Takie największe beefy właśnie w historii rapu to powiedzmy zacznę chronologicznie trochę to znaczy ja będę w ogóle mówiła o tych, które mnie przyszły do głowy i które ja znam. Ich jest całe mnóstwo, bo tak jak powiedziałam, rap się na tym opiera. Ale takim jednym z najbardziej znanych to był beef pomiędzy Tupaciem a Notorious B.I.G. Była w ogóle to bardziej taka bitwa pomiędzy West Coast i East Coast, czyli zachodnim i wschodnim wybrzeżem rapowym. Ten konflikt trochę eskalował, może nie trochę, ten konflikt eskalował po tym, jak Tupac został postrzelony i oskarżył właśnie Notoriousa B.I.G. o zorganizowanie tej akcji postrzelenia. Nagrał w związku z tym taki bardzo znany kawałek Hit 'em Up. I ten kawałek jest super, super znany. Do niego się też wiele innych rapowych artystów odnosi. Był to bardzo agresywny diss i generalnie to jest taki konflikt, który skończył się bardzo źle, bo skończył się fizycznie bardzo źle dla obu artystów. Jeden i drugi zginęli właściwie w wyniku postrzelenia. Bardzo znaną, to były lata w 90., 94, 96. Jeżeli chodzi o późniejsze beefy, takie super znane, to był na pewno Jay-Z versus Nas, to już XXI wiek, 2001 rok, kiedy Jay-Z zaatakował różnymi utworami, na to Nas odpowiadał Etherem. No i to jest bardzo znany beef. Bardzo też znany jest 50 Cent versus Ja Rule. Albo super z ubiegłego roku taki wyeskalowany konflikt pomiędzy Drake'iem a Kendrickiem Lamarem, który nie tylko według mnie wygrał Kendrick Lamar utworem Not Like Us, bo cały internet właściwie śpiewał ten kawałek, cały internet tańczył do właściwie choreografii, która pokazana była na teledysku do tego kawałka, więc jak dla mnie Kendrick wygrał jak najbardziej. No ale nie tylko mężczyźni walczą przeciwko sobie właśnie w tych rapowych beefach, dissach, bo również kobiety mają super znane takie rap battles między sobą. Najbardziej chyba znaną jest Cardi B versus Nicki Minaj. One tam stworzyły własne persony i faktycznie są też super znane właśnie z tego beefu. Jeżeli chodzi o polskie beefy, też ich mamy sporo, ale właśnie do tego odcinka i do tego kawałka, który tutaj widzicie przed sobą, zainspirowały mnie dwa ostatnie beefy pomiędzy Tede, znanym twórcą na scenie hip-hopowej polskiej, oraz Ten Typ Mesem. Drugim takim polskim beefem jest beef pomiędzy Bedoes 2115 a Eripe. Bardzo aktualny beef. Ten konflikt się troszkę rozgorzał po tym, jak goście się spotkali na żywo, jeden się z drugim pobił.
Teoretycznie by się poprzepraszali, no ale później właśnie to wszystko rozgorzało w sieci, właśnie w kawałkach. Beefy, które tworzą artyści, są ogromnym napędem medialnym i ogromnym źródłem zarobkowania dla tych artystów, bo one się bardzo dobrze oglądają, bardzo dobrze, że mają wyniki słuchalności, oglądalności na Spotify'u, na YouTube. Więcej ludzi też obserwuje tych artystów na ich platformach społecznościowych. Wobec tego no, generuje to im zyski dla nich i dla ich wytwórni, więc to jest super tak naprawdę zyskowną formą zarobkowania. Jeżeli chodzi o to, dlaczego lubimy beefy, to jest bardzo ciekawa informacja w ogóle. Ja sobie poszukałam paru potencjalnych powodów, dla których tak naprawdę lubimy te konflikty takie słowne. No bo kiedy przejrzałam sobie kanały na YouTubie i Tedego, i RIP, i Bedoesa, i ten typ Mesa, to ich kawałki właśnie będące tymi disami, te kawałki są zdecydowanie lepiej oglądane, częściej oglądane, mają większą oglądalność niż te kawałki, które są po prostu utworami muzycznymi, nie odnoszącymi się do nikogo konkretnego. No i zaczęłam się zastanawiać, dlaczego tak jest. Jest tych powodów kilka i będę miała tutaj na poparcie troszeczkę danych takich naukowych. Jest coś, co się nazywa hate watching. Lubimy oglądać coś, co wywołuje duże emocje. Generalnie jest to też coś takiego, lubimy oglądać coś, czego nie lubimy. Jeżeli kogoś nie lubimy, to oglądamy go, żeby jakoś jeszcze w sobie wzbudzić te emocje, nienawiści wręcz. Oglądamy to z powodu emocji. To jest właśnie ten hate watching jest określony przez psychologów jako zjawisko, które powoduje to, że oglądamy coś z powodu negatywnych emocji, takich jak pogarda, nienawiść, irytacja, ale te emocje w jakiś sposób dają nam satysfakcję. Działa to na tej zasadzie, że po prostu czujemy jakieś poczucie wyższości, ciekawości, zafascynowania, właśnie szczególnie w tych mediach społecznościowych. Poza tym mamy też coś takiego, co nazywa się Schadenfreude. Jest to radość z niepowodzenia innych. Kiedy widzimy, że ktoś komuś naubliżał, że ktoś kogoś znieważył, zmieszał z błotem, to to wywołuje w nas jakąś taką mściwą satysfakcję. Haha, to nie byłem ja. <laughs> Albo no, haha, dobrze mu tak. No i jest to coś, co faktycznie Wywołuje w nas uczucie przyjemności. Mózg reaguje na takie właśnie poniżenie innych poczuciem przyjemności, bo ta wroga drużyna, ta drużyna, której nie lubimy, przegrała. To zjawisko właśnie napędza takie zainteresowanie tymi beefami. Widz, który ogląda ten konflikt, czuje jakąś satysfakcję z tego, że no, ten drugi artysta, którego ja nie lubię, przegrał. <laughs> I to nas raduje. Poza tym no, też mamy też taką relację z tym artystą, którego z kolei lubimy. Jeżeli ja bym lubiła bardziej Tedego, no to cieszyłabym się z tego, że on wygrał. Jeżeli lubię bardziej Kendricka, to się cieszę z tego, że on wygrał. Czujemy takie parasocjalne relacje właśnie z ludźmi, których nie znamy osobiście, ale jednocześnie im kibicujemy. Trochę jak w sporcie, no cieszymy się, że wygrała nasza drużyna, a nie inna, więc to jest jak najbardziej naturalne. A dodatkowo jeszcze, kiedy nasz artysta jest atakowany, to my to czujemy bardzo tak osobiście, odbieramy to osobiście, więc to też jest swego rodzaju powód, dla którego lubimy oglądać takie rzeczy, bo one się stały już osobiste dla nas, takie bardziej odnoszące się już do nas. Jest też takie zjawisko, które powoduje, że osoby, które mają lęki społeczne, bardziej kompulsywnie angażują się w różnego rodzaju sytuacje na platformach społecznościowych, ponieważ to daje im poczucie uczestnictwa w jakimś wydarzeniu, w jakimś właśnie konflikcie na przykład, ale bez tego bezpośredniego kontaktu, którego się trochę boją, którego unikają, więc to też daje im takie poczucie, że uczestniczą w konflikcie, ale jednocześnie w bezpieczny sposób. Jest też takie zjawisko, które się nazywa pławienie się w odbitym świetle. Polega to na tym, że po prostu jeżeli kibicujemy jakiemuś artyście i temu artyście się powiedzie, na przykład wygrał ten beef konkretny, no to dla nas jest to takie poczucie triumfu, bo nasz artysta no, wygrał, więc mamy takie poczucie dumy właśnie z tego mojego artysty, któremu zawsze kibicowałam, więc mogę się jakby ogrzewać w tym odbitym świetle słonecznym w pewnym sensie. Daje to takie możliwości wygrania, zwycięstwa, takie poczucie właśnie triumfu bez aktywnego uczestniczenia w tym konkretnym konflikcie. Więc to jest akurat bardzo, bardzo też ludzkie. Także podsumowując ten film, beefy i dissy nie są niczym złym. Na tym polega tak naprawdę cała rapowa gra. Na tym polega i na tym opiera się tak naprawdę historia hip-hopu. Od tego się wywodzi. Nie możemy się obrażać na to, że to jest konflikt, który nagle teraz powstał i został jakoś zaogniony. Nie, to było zawsze, tak było zawsze, nie ma się na to co obrażać. Faktycznie pewne zjawiska współczesne, typu właśnie podbijanie liczby obserwujących, podbijanie oglądalności, a także to, że te wszystkie wiralowe kawałki rapowe mogą być teraz obecne nie tylko, nie wiem, w telewizji i jako teledyski, ale także mogą być obecne na Spotify'u, na YouTubie, na TikToku, na Instagramie, Facebooku i innych wszelkich innych platformach społecznościowych, to tylko zwiększa właśnie ich wiralowość, no to jest tylko po prostu dodatkowe jakby aplikacje, które zwiększają oglądalność właśnie tych rapowych beefów. To nic złego, że uczestniczymy w tej rapowej dramaturgii, w tej grze tak naprawdę. Dla mnie to jest troszeczkę tak, jakbyśmy oglądali te udawane walki, które są tak popularne w Stanach Zjednoczonych. To jest jakiś taki wrestling, zapasy, które są tak naprawdę aktorskim wyzwaniem bardziej, a nie zapasami. Tam gdzieś był Hulk Hogan na przykład. Ja nigdy tego nie oglądałam, nigdy tego nie lubiłam, ale jednak z kolei w takim wydaniu rapowym to jest dla mnie szalenie, szalenie atrakcyjne. Tym bardziej, że no czasami jednak to wywodzi się albo z takich prawdziwych sytuacji życiowych, albo prowadzi do prawdziwych konfliktów w prawdziwym życiu, nie tylko na scenie artystycznej. Chociażby właśnie jak w przypadku Notoriousa B.I.G. lub Tupaka. Co jeszcze jest interesujące, to właśnie te kawałki wyzwalają też w oglądających, w słuchających taką dodatkową kreatywność, bo oni muszą się wsłuchać w te słowa, muszą odnaleźć te dodatkowe tła, te dodatkowe niuanse, te jakieś konteksty, te nawiązania, bo czasami one są bardzo dyskretne, bardzo delikatne, subtelne, więc to jest też taka dodatkowa gra dla nas, oglądających i czytających, żeby znaleźć te odwołania artysty do jakichś wydarzeń, do jakichś kawałków tego drugiego artysty. Jest to trochę tak, jak obecnie zdarza się, że widzowie analizują seriale gdzieś tam streamingowane w sieci pod kątem jakichś dodatkowych nawiązań, wymyślają zakończenia, domyślają się, co znaczy to albo to. I tak jest właśnie w tych kawałkach beefowych, disowych i spokojnie możemy też sobie je analizować i robić interpretacje różnego rodzaju wersów i się zastanawiać, a do czego tutaj ten TD pije. Także jestem bardzo ciekawa, czy w ogóle słuchacie rapu. Jeżeli tak, to czy angażujecie się jakoś emocjonalnie w takie disy, rapy, czy w ogóle lubicie to, czy właśnie Was denerwują te konflikty takie napędzane trochę może sztucznie. Bardzo jestem ciekawa Waszego zdania, a tymczasem do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!